Dzień dobry, witam Was na kanale Muzeum Wena w Oławie. Ciąg dalszy prezentacji naszego nowego nabytku, czyli silniczek przyczepny do roweru RO01. Ostatnio była próba odpalenia, ale on odpalał, ale był bardzo, bardzo słaby. Tłumik bardzo dużo wycisza, także było bardzo słabo słychać, że chodzi silniczek, ale on chodził, ale nie miał w ogóle mocy. Także po rozebraniu tutaj został wyczyszczony gaźnik jeszcze raz, dopływ paliwa zrobiony, regulacja zapłonu, trzeba było go troszeczkę skorygować i już to przyniosło efekt. Zbiorniczek paliwa jest tutaj z prawej strony, mieści paliwa około 1,5 litra. Zużycie jego, tak jak podają, jest litr, litr 20 mniej więcej. Pojemność, tak jak wspominałem, 45 cm3. To jest wersja silnika z mocą 0,4 konia, bo one były bardzo słabe, po prostu, no jak mówią, że górki jeszcze kierowca nie widział, a już silniczek to czuł. To nie był silniczek napędowy, tylko wspomagający. Także później już zostało zwiększone do 0,6 konia, no i ponoć to było troszeczkę bardziej sprawniejsze. No patrząc na moc, no to jest prawie 50%, 0,4, 0,6. Prędkość, no trudno to powiedzieć, no na prostych drogach, jak dawniej to użytkowałem, bo miałem taki zamontowany troszeczkę na innym rowerze, bo akurat miałem pod ręką rower typu Ukraina i zamontowany miałem licznik rowerowy pod koło, no to w porywach było tak 20, 20 parę na godzinę, ale to przy prostych czy lekko z górki, bez wiatru, także tak przypuszczamy, że może te no 15 do 20 na godzinę na prostych odcinkach równych, bez wiatru powinien się rozpędzać. No, także tu już w tej chwili mamy po zamontowaniu, bo wcześniej jak był prezentowany, tutaj uchwyty już to, co wspominałem, że <clears throat> będzie wszystko dorobione według oryginału, bo jest tylko jeden wzór. Także tutaj jest uchwyt mocujący, tak jak widać, tak jak już powinien być. Prosty. Tu jest też taki mechanizm sterowania i tak samo zostało układ, jak to można powiedzieć, sterowania tutaj gazem, bo w tej chwili jak odbije, tutaj jest sprężynka i gaz jest ściągany na maks, czyli tu się nie reguluje gazem, bo on tylko ciągnie, ale chcąc zmniejszyć, to tak jak tutaj widać, jest takie cięgno i tu jest taki zespół tego i jak się przyciska, tutaj jest taki opór, o, w tej chwili mamy ujęty gaz do minimum, nie? I jak się to puści, to odbija i jest pełny gaz i tak się jedzie. Także taki zespół tego mechanizmu tutaj jest. To jest kopia oryginalnego, także został wykonany na wzór. Także mamy w tej chwili 100-procentowy, kompletny, według oryginału te elementy są, także jest tak jak wychodził z fabryki do montażu, bo to wszystko było w zestawie do montażu. Znając życie, no to po prostu jak ktoś demontował silniczek, silniczek został, a to zostało albo na rowerze, lub też po prostu zdemontowane, leżało osobno i zaginęło zazwyczaj. Także w tej chwili są dostępne silniczki, można kupić, ale zazwyczaj są Bez sterowania, bez tego haka często bywa tak, że <clears throat> brakuje nawet osłony na magneto, bo jak ktokolwiek coś ktoś grzebał, no to po prostu ściągał, później nie założył, no i tego nie było. No teraz spróbujemy, jak to będzie nam jechać, odpalać, podniesiemy do góry. A tak jeszcze a propos <clears throat> wtedy poprzedniego razu, co odpalałem go, no to mówię, on chodził, ale był bardzo słaby. No i później popełniłem taki błąd, że podniosłem i wystarczyło tylko sprawdzić iskrę, a coś mi się wydawało, że, znaczy wydawało, miałem swego czasu też taki ten i odprężnik nie działał. I jak podnosiłem, to on go nie gasił, tylko silniczek zachodził na przykład jak ująłem gaz na wolnych obrotach i go odpalałem z wiertarki czy tam po prostu z czegoś. No i tutaj w ferworze walki po prostu, no może się uda szybko coś tego sprawdzić, no i popełniłem ten błąd, tam słusznie zauważyły osoby, które po prostu są w temacie, że po podniesieniu odprężnik się wciska i jest po prostu odprężony silnik i można sobie kręcić ile by się chciało, ale po prostu nie ma ciśnienia, uchodzi to wszystko tutaj przez wydech, przez ten kanał. Także nie było wtedy możliwości odpalenia, tylko można było sprawdzić, czy jest iskra. Także taki mały błąd, ale po prostu to jest z życia wzięte. No tak działamy niekiedy, można popełnić błąd czy nieuwagę, no ale to
Taka rutyna.
rutyna po prostu właśnie. Także spróbujemy teraz, jak to. Pogodę mamy dzisiaj bardzo ładną. Także tutaj uruchomienie polega na tym, że zwalniamy tylko tą dźwignię, opuszczamy. Silniczek, tutaj są te sprężyny, co pokazywaliśmy przy zakładaniu, dociskają do rolki, silnik się zasprzęgla i odpala. Nie ma żadnych innych dźwigienek, niczego. Tutaj ten, tak jak powtarzałem wcześniej, pokazywałem, że ten cięgno tutaj do gazu jest cały czas w pozycji maksymalnej i po prostu silnik odpala. Gasić właśnie to tylko gasimy, także paliwo to wszystko jest, można powiedzieć, samoczynne. Także robimy próbę odpalania. No, próbujemy ponownie, pedałujemy i odpala.
I chcąc się zatrzymać, podnosimy i silnik się zatrzymuje samoczynnie i dojeżdżamy, można powiedzieć, do jakiegoś celu, czy wycieczki, czy wyprawy. Także to nie jest silniczek, możemy dodać właśnie napędowy, tylko to jest silnik pomocniczy, który służył do wspomagania jazdy rowerem. Także tak wygląda w całej okazałości, zamontowany, tak jak wcześniej już wspominaliśmy, na naszym rowerze polskim Ambasador. Także pójdzie w tej chwili na nową halę, z tego co wiem, na wystawę, także będzie do oglądania na nowej ekspozycji, na nowej hali. Także dziękuję bardzo za oglądanie, pozdrawiam wszystkich, miłego oglądania i do widzenia.
Zapraszam Was teraz do Pendzla. Nie było go przez dłuższy czas na kanale, ale za to wraca do Was z niesamowitym postępem prac. Pendzel, długo Cię nie było, ale jak już jesteś, no to od razu z przepięknym efektem.
No jestem. Dzień dobry, witam widzów. Siemanko. No, w sumie tak, bo chyba nie było widać w podkładzie go. Nie widziałeś.
Nie, nie widziałem.
No, tak się mijamy. Trochę tu, trochę tam. Pełno pracy.
Ostatni odcinek z Tobą to był odcinek na Prima Aprilis, no i tam robiliśmy takiego gaga, że tamten to jest Twoje dzieło, ale teraz widzowie bez żadnego żartu nadejszła.
A, pewnie tak. Wiekopomna chwila. I sobie zapamiętajcie, to jest dzik. <laughs> No, a propos właśnie tego Prima Aprilis. Polecam oglądać odcinki, no bo już, jak to się mówi, znajomi do mnie dzwonią, grill, wódeczka, jak to się mówi, będziemy świętować złożenie ciągnika na gąsienicach. Ja mówię, no a oglądałeś odcinek? No nie, tylko tytuł przeczytali chyba. No i to tak jest właśnie, no. I później są plotki, później są plotki, no.
No ale dobra, Pendzel, to już nie jest plotka, to jest faktycznie efekt Twojej pracy.
Tak, to ja odłożę.
Ilu miesięcznej?
No powiedzmy, że 3, tak?
3 miesiące.
O, chyba tak.
No i szanowni państwo, zobaczcie, jak to wygląda.
Wiadomo, są inne prace jeszcze. Jest też czas na odpoczynek, na ładowanie baterii. Byliśmy morsować w Kołobrzegu z ministrem. Także też trzeba, jak to się mówi, naładować baterię, odpocząć od tego wszystkiego. Ale teraz już, jak widać, no miła praca, no. Składanie.
Dobra, Pendzelku, powiedz mi, co stanowiło największą trudność?
Największą?
Mhm.
To chyba czyszczenie go całego.
No bo tak naprawdę no to trochę rzeczy było w nim zrobionych. Była rozebrana skrzynia biegów, tak jak wcześniej wspominaliśmy. Rozrząd też, wszystko w środku wymyte, głowica zrobiona, no i kółka były zdjęte też do malowania, bo tutaj trzeba było w środku, no nie dało się od tej strony wyczyścić porządnie i pomalować tego, także kółka były zdjęte, no teraz z powrotem zakładamy. Jutro wlecą gąsienice, także już postawimy go na nogi. Także tutaj mamy już te elementy też. Siodełko oddajemy do tapicera, bo będziemy mieli nową tapicerkę.
A gdzie ono jest?
Tutaj stoi ta wanienka.
To jest to?
Tak, ty lubisz wanienki, to ale byś na tym jechał, co?
O Jezu, ty do tego nawiązujesz.
<laughs> No, jak ktoś ogląda, to wie, o co chodzi.
Dobra, dobra. To wie, o co chodzi.
Także chcemy tu jeszcze zrobić właśnie z ministrem tak rozmawialiśmy, jak to siodełko wyglądało wcześniej, bo dokładnie nie, nawet nie wiem. Także prawdopodobnie będzie tutaj miejsce siedzące, no i dwa podłokietniki jeszcze, takie no jakby miejsce na łokcie, no bo jest dosyć szerokie, także dwie osoby i tak nie wejdą, no bo jak tu przyjdą błotniki, no będzie trochę szerzej niż tutaj pokazywaliśmy ostatnio. No ale no takie siodełko szerokie niepotrzebne, tak? Także pewnie, no jak zobaczymy, co tapicer powie, bo jak się uda, no to zrobimy te podłokietniki, żeby można było sobie elegancko jechać.
No dobra. I jaki jest dalszy plan gry?
Jak będzie jeździł. No dalszy plan, no to składanie, no na razie to tak jest, no nie wiem co z czym, bo nie rozbierałem go, no i teraz o, trzeba, wiesz, to przyłożyć, tamto, no i powoli dojść, czy to było w tą stronę, czy to było w tamtą stronę, no bo później jak już przyjdzie błotnik, no to żeby to wszystko ze sobą pasowało, nie? No jakiś efekt już jest, pracę widać,
A powiesz widzom, kiedy odpalenie?
nie powiem. <laughs>
No powiedz tak.
No jak odpalę, to powiem, no.
Tak pi razy oko, no.
No zobacz, gaźnika nie ma. Aha, daliśmy też prądnicę, no nie wiem jak to nazwać.
Miesiąc.
No miesiąc, no. Pewnie. Ale wymusił miesiąc, no. Prądnica pojechała do regeneracji, no bo...
A pamiętasz, jak mówiłem, że skończysz go do maja? I ty mówisz, jak do maja, człowieku?
Nie, nie, ja to pamiętam. Ty mówiłeś, że do rocznicy muzeum, no.
Do rocznicy. No to od maja do rocznicy.
No w sumie niedaleko. No, pamiętajcie, jubiler ma zawsze rację. <laughs> Także ten. A, jeszcze może nawiązując do odcinka z Seicento, bo tam w komentarzach widziałem, że no, w komentarzach i wiadomościach dostawaliśmy jakieś tam wiadomości od widzów, że ktoś był zainteresowany maską.
Mhm. Tak.
Także chciałem powiedzieć, Seicento już nie ma, jest sprzedany, maska została. Także postanowiłem, że maskę damy na licytację do rajdu Koguta. No, będziecie mogli ją kupić, no, znaczy wylicytować, no i wtedy, jak to się mówi, komu się uda, Wylicytować największą kwotę, maska będzie jego, tak? Postaramy się zrobić może jakiś odcinek, nie? Albo coś chociaż nagramy.
No pewnie.
Bo przywiozę tu maskę i tak myślałem, że każdy po prostu na drugiej stronie się podpisze, żeby też, jak to się mówi, było coś związane z muzeum. Także maska będzie na licytację na koguta. Jakby ktoś chciał ją jeszcze kupić, nie?
No kilka osób pytało.
Tak, tak, no widziałem, jakieś tam były wiadomości w komentarzach, coś tam. Także, żeby było sprawiedliwie, no to damy ją na licytację i będzie też pożyteczna rzecz. Także od poniedziałku zbierałem podpisy. Jakbyś kogoś widział na muzeum, to szef podpisze jako pierwszy. No i tak dalej później. Każdego, kogo złapiemy, to zrobimy podpis i no i w sumie tyle, no.